Cześć, witam, dzień dobry. Oferuję Mercedesa A190, model W168. Samochód z silnikiem 1.9, 125 koni z automatyczną, klasyczną skrzynią biegów. 2001 rok, przejechane tylko 153 tysiące kilometrów. Bardzo, bardzo bogato wyposażony, o tym zaraz za chwileczkę. Auto dzisiaj odebrałem w rozliczenie za inne auto. Tego Mercedesa miałem w swojej ofercie jakieś 2,5 roku temu. Moi sąsiedzi ze Skrzyszewa go wówczas kupili. Teraz przeprowadzka do Warszawy. Córka na studiach. Auto, jak to się orientuje, w takim dużym mieście dla młodego studenta. Na chwilę obecną nie jest już niezbędne, tak jak to wcześniej, gdy mieszkała w Skrzyszewie, 20 km od Warszawy i częste dojazdy na studia były faktycznie udręką. Co do auta. 2001 rok, 1.9 benzyna, automat, 125 koni. Samochód bardzo, bardzo fajnie wyposażony, bardzo atrakcyjny. Duży panorama elektryczny szyberdach, aluminiowe felgi, opony wielosezonowe dobrej firmy Klebera, jakieś tam żaróweczki LEDowe do jazdy dziennej, kamera cofania, czujniki parkowania z tyłu, wersja Elegance, skórzana, pełna skóra tapicerka, kamera cofania, bardzo fajny system multimedialny dołożony z nawigacją, z cyfrowym radiem, z Bluetoothem, internet, jakieś aplikacje, Allegro i tak dalej. Jakieś apki Google, można przetestować błędy, jakie są aktualnie w aucie. Twardy dysk jest, widzę na zdjęcia, SMS-y i tak dalej można odbierać. Są podgrzewane fotele, 4 elektryczne szyby. Auto ma 153 898 i to wpisuję w fakturę sprzedaży. ABS, ESP, jest 6 poduszek powietrznych, w tym widzę kurtynę. Wersja Eleganza, więc jakieś tam drewienka. Aha, on jest w longu, to jest ważne, że to jest przedłużona wersja, od razu widać to po ilości miejsca na tylnych fotelach. Nie jest pobijany, nie jest porysowany, nie jest zniszczony, jak na swoje 23 lata wygląda bardzo fajnie. Owszem, na tylnym zderzaku znajdziecie pewnie jakieś rysy, zadrapania, kamera cofania, no ależ umówmy się, to ma swoje lata. Przebiegowo może nie jest starym autem, ale jeżeli chodzi o wiek, no to już swoje przeżył. Jest lewarek, jest trójkąt, jest klucz, jest koło zapasowe, są jakieś tam schoweczki. Fotele są przesuwane wzdłuż długości samochodu. Kamera cofania o bardzo fajnej rozdzielczości, dobrze działa, czujniki parkowania działają.
To jest jakaś taka mała zadra, ale postaram się ten element wymienić. Ona zresztą była już poprzednio, gdy klientka kupowała to auto. Tak to wygląda. Auto będzie wystawione na większości polskich portali. To jakaś roletka w tylnej szybie. Elektryczne szyby z tyłu. Ktoś chce obejrzeć samochód, kupić, zapraszam, miejscowość Skrzeszew, koło Legionowa, koło Wieliszewa, 22 km na północ od Warszawa, Białołęka. Z tego co pamiętam, tutaj jest też dodatkowa kamera przy cofaniu w lusterku wstecznym, a to jeszcze poprzedni właściciel robił. Skórzana nie wielofunkcyjna, skórzana kierownica, oryginalne dywaniki, klima bardzo dobrze chłodzi, elektryczny szyberdach. Z tego co wiem, to on w tym momencie jest nieaktywny. 515 114 103. Mam na imię Piotr, zapraszam. Mercedes A190, model W168 w automacie, w benzynce. W bardzo fajnym stanie, z małym przebiegiem. Zapraszam do zakupu.